No nie. Chyba należy mi się coś nowego.
Każdemu należy się coś nowego. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 3000, oddajesz też 3000.
Wow.
Bo należy ci się więcej od życia.
Yeah!
RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Zamów jeden z nostalgicznych zestawów i zgarnij gazetkę Brawo gratis. Tylko do wyczerpania zapasów.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. <laughs> O. Klikam i mam co chcę. Vivigo. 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 <laughs> Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Ach święta, ach święta.
Święta same nie zrobią się magiczne. Spraw, żeby takie były.
Weź teraz pierwszą pożyczkę do 3000 zł, RRSO 0% i spłać ją nawet w lutym.
Święta z Mr. Heinz. I będzie, będzie, będzie very nice.
Wejdź na vivus.pl.
Vivus.pl.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla bliskich.
Z Vivusem twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do 3000 na vivus.pl. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w lutym. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Ale mały. No nie. Moim najbliższym należy się więcej.
Twoim bliskim też należy się więcej. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu. Pożyczasz 3000 i oddajesz też 3000 i to dopiero w lutym. Vivus życzy wesołych świąt. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.